Cześć, jestem Eliza. Przyjechaliśmy dzisiaj do Warszawy z turem, damskim turem, Intruz Girls on Tour. W składzie no ja, Eliza Halama, Weronika Twardowska, Karolina Gorlewska, Aleksandra Mazurkiewicz i Martyna Taras. Yy, zaczęliśmy od Oświęcimia. Mieliśmy zacząć od Częstochowy, ale mieliśmy małą obsuwę. Potem następnie pojechaliśmy do Częstochowy. Wczoraj byliśmy cały dzień na Woodcampie, dzisiaj jesteśmy tutaj. Jutro Gdańsk, Poznań, no i potem może jakiś, jeszcze jakieś jedno miasto. Nasz y, super tour trwa siedem dni. Y, wszystko mamy w sumie na napince, bo codziennie jedno miasto. Śpimy sobie w naszym gypsy samochodzie, <laughs> małym kamperze, jest tam ciasno, ale dajemy radę. Y, podziękować chciałam za realizację naszego turu Dominikowi Długozimie, który się spiął i, i zorganizował wszystko. Tacie, mamie, <laughs> dziewczynom, które, wiesz, zaangażowały się i też bardzo pomogły. No i oczywiście Gregorowi, który poświęcił dla nas tydzień czasu i śpi z nami <laughs> i śmierdzi, śmierdzi u nas w aucie, <laughs> ale żyjemy. Z naszego wyjazdu mamy zamiar skręcić mały filmik, kamerujemy, wszystko nagrywamy, także czekajcie na relacje. <laughs>